Witam was w... Zaczekajcie. W Nothing to the Pit. Nie, to jest złe. O, tak jest idealnie. Potwierdź. Stresujący, przerażający albo koszmar. Ale nie wiem. Enter. Czy coś. Prolog. Czy coś interesującego mogłoby się tutaj w końcu wydarzyć? Oswald, czas już iść. Czy naprawdę nie mogę nigdzie indziej pójść? Pizza była dobra za pierwszymi kilkoma razami, ale naprawdę chcę zrobić coś nowego. Och, daj spokój, Ows. Jeffs nie może być najgorszym miejscem na spędzanie czasu. Owszem, może być, jeżeli coś tam jest. Każdy dzień wygląda tak samo przez całe lata. Wchodzę, biorę pizzę, gapię się na ubrudzone tłuszczem żółte ściany przez godziny, a potem czekam, aż mnie <laughs> odbierzesz. I to jest smutne życie. Gdzie w tym wszystkim jest zabawa? Prawie się cieszę, że szkoła zaczyna się jutro. I będę widzieć to miejsce tylko w weekendy. Przepraszam, synu. Wiem, że żadnemu dziecku nie powinno być dane mu zbawić się tylko i wyłącznie z zrujnowanej pizzerii, ale Jeffs to wszystko, co mamy. To wszystko, na co nas stać. Wiesz, że od zamknięcia młyna ciężko przejdziemy, jak tylko dostanę pełny etat w osiedlowym sklepie. Jeśli osiedlowy sklepik przetrwa tak długo, wszystko w tym mieście jest martwe lub umierające i nie wiadomo, co zamkną następne. Dlaczego nie możemy pojechać do sąsiedniego miasta, gdzie przeprowadza się reszta ludzi? Wszyscy moi przyjaciele tam teraz są. Babcia powinna poradzić sobie z przejechaniem kilku mil. Cóż, dopóki jej słabe kości nie wzmocnią się z dnia na dzień, przeprowadzka nie wchodzi w grę. Trzy kropki. Czy nie możemy po prostu <laughs> owinąć babcię w folii bąbelkowej?
Ha! Gdyby to było takie proste, nawet z potężną mocą folii bąbelkowej nadal jest zbyt słaba i to się nie zmieni. Jeśli chodzi o kościół, to by ona przeżyła. Mówiąc o rzeczach, które się nie zmieniają, zakładamy, że ten obóz nadal jest na rogu przeświatu. Serio, zróbmy układ. Jeśli ten stwór nadal tam będzie, dam ci dodatkowego dolara w kolejny kawałek Jeffs. Ok. Ja pier... O Boże, żygna. Bo ja mam tu pić obok i piję sobie właśnie, ale... Jezu, detale to oni mają. Będzie lepiej, Os. Cóż, nie może być gorzej. Oj, może być. Tak, trzymaj. Jakim jestem ojcem, jeśli nie mogę uszczęśliwić, nie mówiąc już o zapewnieniu mu czegoś więcej niż pizza. Przepraszam, że tak się to potoczyło, Oswald. Cóż, znowu spóźniony tato. Pamiętasz, kiedy to było to miejsce? Totalnie moi rodzice zabierali mnie tu cały czas. Nadal pamiętam, jak bawiłem się w basenie z piłeczkami i złapałem grzybicę. Fuj, prawdopodobnie dlatego nadal jest ogrodzone, no i wiesz. Tajemniczy basen z kulkami. O mój Boże, szukaj. Jestem w jadalni. A basen z piłeczkami jest tam. Na co mogę? Nie rozumiemy, jak już więcej o tym obrzydliwym basenie. Aha, nie rozmawiajmy więcej o tym obrzydliwym basenie. Hej, to naprawdę istnieje. Wygląda trochę obrzydliwie, ale zastanawiam się, co by zrobił tata, gdybym się ukrył, zgubił w cudzysłowie, na chwilę może nauczyłby się nie zostawić mnie w takim strasznym miejscu na cały dzień. Ja pierdolę. Dlaczego? Oby tylko nie złapać zapalenie spojówek.
O mój Boże! Niech ten, który rysuje. Dobra, to trzeba przyznać, muzyka jest zajebista. Tata mówi, że pójdziemy do kina. Super, co oglądacie? Nie wiem, coś o ludziach łapiących dupy, nie pamiętam. Ghost Watchers. Och, widziałem to w zeszłym tygodniu, nie da się obślinić. O fu. To miejsce jest najlepsze, chcę tu zostać na zawsze. Oj, jeszcze będziesz prosił. Dlaczego? Bo nie jest najlepsze, myślę, że Błagam. Nie, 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 nie hejtujcie mnie. To, jak Bonnie się porusza, jest bardzo dziwne. Słyszałem, że jest nowa gra w salonie gier. Powinniśmy to sprawdzić. Obstawiam, że jest świetna. Założę się, że jako pierwszy zdobędę najwyższy wynik. Ja już to zrobiłem. Powiedzcie mi, jak ta fioletowa kupa śmierci się porusza? Dziecko potrzebuje więcej żetonów. Chyba zgubiłem swoje baseny z kulkami. O Boże, tragiczne. Jo, koleś, świetne ciuchy. Nigdy wcześniej nie widziałem takiej stylówy. Dziękuję. Podoba mi się <laughs> twoja koszulka. Powrót do szkoły old schoolowy. Old school, o czym ty mówisz? Ten film wyszedł jakieś 3 tygodnie temu. Spokojnie, on tylko żartuje. Jestem Mike, a to jest Chip. Masz jakieś imię, dzieciaku? Jestem Oswald. Oswald jak czarodziej. Czarodziej z Oz oczywiście. O, tak, widziałem. Przepraszam, że tak mało entuzjastycznie, ale jestem zmęczony. O tak, widziałem to kiedyś. Moi rodzice nazywali mnie Oz, bo jestem wzięli ten. Dlaczego ja nigdy wcześniej tu nie widzieliśmy Oz? To dobre pytanie. Ha, jesteś zabawny. To nic złego być nowym dzieckiem w mieście. Oz, nowy młyn! Przyciąga do miasta wiele dzieciaków takich jak ty! Nowy? Zupełnie nowy młyn stalowy. Mój tata tam pracuje, tata Majka też. Myślę, że i twój tata właśnie tam dostał pracę, co? Ale Chip, koleś, stresujesz nowego. Pozwól mu powiedzieć, zanim się tu zadomowi. Chcesz zagrać z nami Pizza Roller Oz? Brzmi fajnie, ale nie sądzę, żebym miał tu być. Cóż, gdzie indziej miałbyś być?
Quick! Spring Bonnie, czy tam William Afton. Nie. To nie te czasy. No chodź, człowieku, chcę pogadać z tobą o filmach. Zgoda, chodźmy do salonu gier. Nie wiem, co się dzieje, ale fajnie by było zostać tu na chwilę. Lepiej niż schować się w tym obrzydliwym basenie z piłkami, jak kto wie, kiedy tata się pojawi. A może ja jeszcze posłucham sobie. To dziecko. Chciałbym, żeby w naszym mieście takie coś już było. Taka pizzeria, kurde, fajnie by było. Kupon na Foxy's Pirate Palooza. Pizza o smaku oranżady, nawet nie chcę wiedzieć. O fu, to obrzydliwe. Powinienem się jeszcze trochę rozejrzeć. Ale fajnie. Grałeś kiedyś w Pizza Roller Os? Nie, w Pizza Roller, ale widziałem coś podobnego. To najnowszy i najlepszy model od Fazbeara, więc nie jestem zdziwiony, mam tu całkiem ekskluzywny sprzęt. Co to jest ten Fazbear? Tak, dzieciak, który nie zna Fazbeara. Jest niesamowity koleś. Chyba tutaj miało być napisane Fazbear Entertainment albo po prostu Freddy Fazbear. Trzymaj, weź piłkę i pokażę ci, jak grać. Najpierw zagrasz ze mną, może dam ci fory. Może. No nie. Aha. No, patrz na to. Wow. Ech, nie wiem. Aha. No tak. Nie wiem, gdzie walić. Może tak będzie. Nie wiem. Mnie nie obchodzi to, czy wygram. I tak będzie dziesiątka, bo jak jest taki. Ja nie wiem, walnijmy całej pedy. Wow! Zapewne, nie wiem, 50 znowu trafię.
Oj, Brady. Fuck! Zamknij mordę. Aha, super, no dobra, no. Dobra, gramy w Berka. To wiesz co, to nara. Ja sobie zacznę robić run. Run Freddy Fazbear. Tururururururu. Aha, on, o nie! O no, no, nie, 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 zostaw mnie, bachorze. Dobra, wyzywam cię. Znajdź miejsce do ukrycia. Mogę tędy wejść? Nie. Jedyne miejsce, które mogę przejść, to jest tu i tu. I co dalej? Nie wiem, ale gdybym miał kupon, mógłbym wymienić tutaj nagrody na jakieś. Nieważne. Może tu. O, pusty kostium. Założę się, że nikt by tam nie... Dobra, no. Czerwiec. O Boże, a Golden Freddy tak w ogóle to jest Freddy, w sensie wiecie, Freddy. No dzięki, to mi... Ech, mam nadzieję, że Mike tego nie usłyszał, a muszę się szybko schować. Ha, nieźle, ale i tak się słyszę chip. Nie uważam, znalazł już Oza? Jeszcze nie, jest cicho, w przeciwieństwie do ciebie. Cóż, ja może znajdę go pierwszy. Okej. Hech, nigdy mnie nie znajdą. Co do... Co to było? Co to było? Ale co? Co to było? Jezu! Co to było? Ale szpet...
Przestraszona kobieta. Szybko ratować dzieci. Cholera, krzyczenie nic nie daje, za dużo ludzi krzyczy. Gdzie oni są? Może wiedzą, co się dzieje. Mogę tędy wyjść? Nie. What happening? Ile dziecków? O. Coś się stało. Widać, że mają chyba zlagowali się. Ale ja coś tu widzę. O, zobaczcie, drzwi są uchylone. Oj, ja bym tego nie robił. Oj, ja bym tego bardzo nie robił. To ci najprawdopodobniej zabije. I wsadzi do jakiegoś gustu, jak William Afton to robi ze swoimi ofiarami. Orzesz. Nie. Właź do tego. Właź do pita. Fuck. To jest najgorsza rzecz, która mogła zostać stworzona. Tam jest. <laughs> Oswald, co ci przyszło do głowy, żeby chować się w tym starym, obrzydliwym czymś? Nie słyszałeś, jak cię wołałem? Jezu. Tato, tato, nie. Ojciec z Bebzolem.
To wszystko w porządku? To nie jest twój tatuś. Miłej nocy, chłopaki. Czekaj, że myślę, że coś jest nie tak z moim tatą. Wygląda na zdrowego. Pył pewnie ci zaszkodził, dzieciako. Idź do domu i odpocznij. Czekaj. Ale za rączkę idą, miłość. Noc pierwsza. Dom Oswalda. Co zrobiłeś mojemu tacie? Dokąd mnie zabierasz? Skąd w ogóle wiesz, jak prowadzić? Oj, ja chyba wiem, jak to się stało. Mój dom, skąd wiedziałeś, gdzie mieszkam? Ale to dziwnie wygląda, kiedy on tak go za rączkę prowadzi. Tata zawsze zostawia swoją komórkę w domu. Założę się, że jest w jego pokoju. Tatuś śpi. Wiedziałem, telefon taty znalazłem w stoliku, ale najpierw muszę znaleźć sposób, żeby to coś wyszło. Może uda mi się przestraszyć głośnym hałasem. To powinno wystarczyć, byś się schowałem. Tatuś nadchodzi, wkurzony. Widzę telefon. I see the phone. Okej. Jezu. Jaki trzeba mieć łeb, żeby to wszystko pamiętać. Dobra, jako że jesteśmy w Stanach, to na pewno będzie początek na 555. A reszty...
To numer mamy. Niech on tam sobie będzie siedział. Teraz my sobie tu wejdziemy. 555 5683 555 5683. Halo? Mamo, mamo, to pilne. Co się dzieje? To tata, on coś jest nie tak. Okej, zaraz tam będę. Pośpiesz się. Cześć. To musi być mama. Zapewne tędy się idzie. Czemu ja tu... Klipu, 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 klipu. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. O nie. Ja chyba jego kroki słyszałem. O nie. Momę, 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 momę. Mamo, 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 tata został porwany i zastąpiony przez tatę kogoś. Porwany, zastąpiony to jakiś żart, Oswald? Tacie nic nie jest, powinieneś wiedzieć, że nie wolno udawać, że coś się dzieje, gdy jestem w pracy. Ale nie widzisz tego? Widzę, że tacie nic nie jest. Nie wiem, co cię napadło, ale idź do swojego pokoju i się uspokój. Muszę wracać do szpitala. Ale... Cóż, chyba wszystko zależy ode mnie. Tata musi być uwięziony w basenie z kulkami. Muszę wrócić do Jeffa. I w tym oto momencie sobie zakończymy, bo mi się dzisiaj nie chciało zbytnio nagrywać. Ale dla was zrobię wyjątek i no, do tylu minut sobie doszliśmy. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. I cześć, na razie.